Witaj, dzisiaj Ci przedstawię kolejną metodę zarządzania emocjami. Jest to moja autorska metoda w 7 krokach, zarządzanie emocjami w 7 krokach. Ja to też nazywam uwalnianie na papierze. I do tego potrzebujesz arkusz do obserwacji uwalniania emocji, który możesz znaleźć na przykład w dzienniku moim autorskim emocji. Tutaj po jednej stronie codziennie, tu są te 7 kroków wymienione, ale także w książce Jak zarządzać emocjami, też również tutaj są te arkusze, a przede wszystkim jest ta metoda tutaj bardzo dobrze wyjaśniona. Po każdym rozdziale są bardzo interesujące ćwiczenia, więc te narzędzia służą, są jakby spójne z tą metodą zarządzania emocjami w 7 krokach. I kiedy stosować taki arkusz? Tak? Kiedy stosować tą metodę? Kiedy masz niski poziom energii i nawet nie wiesz dlaczego, nie wiesz dlaczego się tak czujesz, jakie masz w sobie emocje, czy twoje samopoczucie jest obniżone, bo być może były jakieś silne też emocje w ciągu dnia, ale jakby nie wiesz dlaczego, tak? Co takiego spowodowało, że te emocje były takie w tobie silne. I to jest takie spotkanie z samym sobą, jakby wysłuchanie tego wewnętrznego swojego głosu, wysłuchanie też umysłu ego, bo my nie negujemy go, my go nie krytykujemy, tylko współpracujemy, czyli słuchamy ten głos, który nie jest dla nas korzystny, ale my świadomie podczas pracy z tym arkuszem jesteśmy w stanie zamienić ten głos. Wiesz o tym, że myśli, przekonania prowadzą do emocji, emocje prowadzą do działań, a działania do efektów i że na siłę tych działań nie zmienisz, bo za tym kryją się myśli, emocje i przekonania, myśli lub emocje. I to jest ze sobą połączone. Niekoniecznie pierwsza jest myśl, raczej jakby skupiamy się właśnie na emocjach, na uwalnianiu emocji. Wówczas tysiące powiązanych z tą emocją myśli odpływają i nie wracają do ciebie. Jeśli one wrócą, to ty już w nie nie uwierzysz, to one już nie wzbudzą w tobie takich silnych emocji. I ten arkusz, ja tutaj mam w formie PDF, on zawiera 7 kroków, gdzie najpierw badasz swój poziom energii w skali od 1 do 10. Badasz też poziom napięcia, bo możesz mieć dużo energii, natomiast też bardzo duże napięcie w sobie. Drugi punkt to są emocje. Badamy emocje, czyli co czuję. Trzeci punkt, myśli. O czym myślę, czy ta myśl dodaje mi energii, czy ta myśl mi służy, jak mogę myśleć inaczej. Tak? To są takie pytania pomocnicze do tego kroku trzeciego. Ja je w tej chwili nie omawiam, to szczegółowo będziemy Na webinarze było omawiane. Czwarta, niezaspokojone, zaspokojone potrzeby, wartości. Piąte, jak mogę zaspokoić te potrzeby? Zacznij od siebie, zapisz pomysły. I dopiero rozpoczyna się proces uwalniania, czyli jak Ty już wiesz, co stoi za tymi emocjami, czyli jakie masz kody, przekonania, trudne myśli, ale też jakie potrzeby są dla Ciebie ważne, a być może nawet nie idziesz w tym kierunku i jak możesz zaspokoić te potrzeby nie ze strategii dziecka, czyli kimś, czymś z zewnątrz, tylko poprzez siebie. I to też będziemy się uczyć na studium emocji. Czyli wypełnianie i dopiero jest właśnie krok szósty. Uwalniam ze swojego ciała emocje, wymieniasz je, przyjmuję do swojego życia i ciała, tak samo to, co potrzebujesz czuć, w jaki sposób potrzebujesz się czuć, to to przyjmujesz więcej i wymieniasz trzy rzeczy, za które możesz dzisiaj podziękować, by przekierować zupełnie umysł swój na to, co działa, co jest dobre, co możesz docenić. I to jest taki kompletny proces. Bardzo często punkt szósty i siódmy robię w postaci wizualizacji. Czyli ten arkusz Ci służy do tego, żeby bardziej świadomie zarządzać swoimi myślami, być świadomy przede wszystkim swoich myśli, emocji, które wpływają na Twoje samopoczucie. To jest trening wychodzenia poza swój umysł, trening bycia w obserwatorze, czyli w stanie obserwatora. I dopiero możesz dowiedzieć się więcej na temat tej emocji, to wtedy ją uwalniasz. Podniesie to Twoją samoocenę, poczucie własnej wartości, będziesz pewniej zarządzać swoimi emocjami. Możesz go wypełniać codziennie, co drugi dzień, w zależności od potrzeb. Tak, żeby ten proces mógł się w Tobie zapisać. To później z czasem zauważysz, że Ty masz o wiele większy kontakt z tym, o czym myślisz, co czujesz i bardzo dobrze będziesz jakby dochodzić do momentu takiego, gdzie wiesz, o co Ci chodzi. Także polecam Ci z serca tą metodę i oczywiście do wypełniania też dziennika.